Oszczędzać czy wydawać? Co wolimy? O to zapytaliśmy dzisiaj mieszkańców Katowic. Lepiej oszczędzać czy wydawać?
No myślę, że w obecnych czasach i w obecnej sytuacji lepiej jednak wydawać ze względu na zbliżającą się inflację z powodu wyniku wyborów.
A oszczędzanie nie jest dobre?
No, kiedyś było, a teraz obecnie nie wiem.
Lepiej oszczędzać czy wydawać?
Ja lubię i wydawać, i oszczędzać.
A na co pani oszczędza albo na co najbardziej lubi pani wydawać te pieniądze?
No, lubię oszczędzać na dobre kremy, dobre rzeczy,
A wydawać?
dobre buty.
Lepiej oszczędzać czy wydawać?
Oszczędzać teraz lepiej.
Do banku, czy może jednak gdzieś w domu trzymać pieniądze?
Może w banku lepiej.
Czuje się pani tam bezpieczniej?
Tak, bezpieczniej.
A jeśli chodzi o wydawanie, lubi pani wydawać?
Właśnie nie, ja jestem bardziej oszczędna. Nie lubię wydawać za bardzo niepotrzebne rzeczy czy coś takiego, to nie.
Lepiej oszczędzać czy wydawać?
Oszczędzać.
Oszczędzać.
Dlaczego?
No, ponieważ zawsze są jakieś korzyści z tego. Można z rodziną gdzieś wyjechać na wakacje, można coś sobie kupić, coś zainwestować, nie na przykład.
Coś zainwestować na przykład.
A tak jak się wydaje cały czas pieniądze, no to ich cały czas nie ma, nie?
To ich nie ma po prostu.
To w ogóle nie lubią państwo wydawać?
Znaczy, jest tak.
Znaczy wydawać to wiadomo, ale na coś konkretnego, przydatnego.
Woli pani oszczędzać czy wydawać?
Wolę wydawać, to kwestia woli, bo to sprawia większą przyjemność, niemniej powinniśmy oszczędzać, tak.
A wy wolicie oszczędzać czy wydawać? Czekamy na wasze komentarze.